No co, jesteśmy już w lesie.
Poszedł Witek na zabawę, tam zapoznał sobie babę. Baba tupie do podłogi, co Witka między nogi. Witeczku, czy ci było źle w domeczku? Zachciało ci się pobity, ty będziesz teraz w mordę bity. Witeczku, czy ci było źle w domeczku? Zachciało ci się pobity, ty będziesz teraz w mordę bity.
A, kuku, kuku, jestem roku. Hiszpania, powoli nie to. Zbrojony jest. Siemano ziomale, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj budujemy budkę lęgową dla ptaków. A przy okazji odkluczymy paczkę. Mamy z Hiszpanii, Espaniolo. Zobaczymy, co tam będzie. Dobra. Kurwa, żem się ujebał.
Ja będę podawał.
No. Ojejku, gdzie przyszedł. Ziomale, przesyłamy skromną rakietę z gorących Hiszpanii.
Coś na ząb jest, wiem.
Coś na ząb, prosto z Ala Jaglawara. Przesyłamy.
Daj ja.
Znaczy, no ja mówię, to jeszcze, bo kurwa sobie.
Ziomale, przesyłamy skromną rakietę z gorącej Hiszpanii.
Ja.
W środku znajdziecie pianę i coś na ząb prosto z La Janguera. Skosztujcie i ocencie 1 na 10. Przesyłamy również lokalny trunek zakupiony od hiszpańskiego gospodarza z nadmorza Śródziemnego. Pozdrówcie proszę Rafała Grubego z Radomia, Kacpra i Ale z Tomaszowa Mazowieckiego. Pozdrowieniami Radek i Patrycja.
O,
Pozdrawiamy Rafała Grubego z Radomia, Kacpra i Ale z Tomaszowa Mazowieckiego.
z Radomia, Kacpra Mazowieckiego.
No zobaczymy.
To chyba dla ciebie.
O my God.
Będziesz polił.
No będę palił, no.
Się patrz, zawsze korzystasz z tego. No co to?
Boro. A zęby bolo.
Byle co nie. Dobra.
O, takie latynoskie.
Dom smaków, Simków, Sarangoria. Czy to ma w ogóle coś procent? To jest chyba jakiś kurwa kompot. Tego pazura się urwałem. No ja idź człowieku, idź.
Daj no to. Gdzie mam iść?
No dalej. O kurde. Per favore. Psukuta. Ile to ma?
Jest tam konie jakieś?
No jest.
Chyba 10.
No zgadnijcie ile.
A ja bym powiedział.
Zaraz ci powiem.
Około dyszki.
No takie trochę słodkawe, ale
Dobry kompocik.
zobaczymy później.
7%.
No, dobre i 7.
No, ja daję dyszkę. To od razu na strzała bym przypierdolił i no by gwizdało.
No tak samo jestem za tym 10.
Zajebisto.
Dobra, otwierać.
A tam to dobre było ostatnio?
Oh.
No kurde. Chyba będę miał ranę. O, widzisz? I kurwa zleciało. Jak nie moja głowa.
Złego słowa nie mogę powiedzieć.
A, jak ten domek złożymy? Domek z klocków.
Wujek, przeczytaj najpierw instrukcję obsługi, a ja se przypadłem.
Ty nie będziesz sam polił Marlboro, bo to kurwa są nie tanie rzeczy. Połowę mi daje. Będziesz w chuja sobie ze mną.
To myślisz, że są kurwa jakieś oryginalne?
Nie, takie ci.
To są z przerzutu.
Instrukcja montażu. Budka lęgowa dla ptaków. Masz gwoździe malutkie. Do ptaka dziurka. Poczekaj, tu.
Coś tu jest nie tak.
Przeznaczenie hala.
To szerokie na dach chyba.
Co by to takie?
No dobra.
Jedna dziurka musi.
To by musiało być coś takiego. A to są ścianki.
Tymi trzeba zamknąć.
No, to teraz musisz skręcać.
Czym skręcać? Tu gwoździki są.
No to już mamy wszystko, wiadomo, o co chodzi.
No.
Chlas, chlas, stąd jest. No i tutaj. No, a to pójdzie na dach.
A na co tam dziura taka zostanie? Co Guciek?
No bo tak ma być.
Może najpierw te boki, bo nam się to rozleci.
No.
Te ci tu trzyma. A, kurwa na mnie jest. Za dużo. Przebijesz do blatu. Wypuść te na zewnątrz.
Tyle robiłeś po budowach, nie byłeś cieślą nigdy?
To była inna sprawa. Nie w palce. Dobra. Do kufy. Dobra. Co mamy? Proszę?
Jaka czekolada z orzeszkami. No to bij teraz w drugiego. To jest bok.
No co to tak? Trochę nie...
No to zrób tak, jak Jorzem zrobił, no.
Jak coś żeś zrobił?
Tu kawałek i no. I prosto, nie krzywo. Za daleko żeś pojechał. Po długości, tu.
No to wstyd. To tłumacz mi.
No tłumacz, no masz plany, no to...
Kiedy okarmiki robiłem w szkole, jak miałem 6 lat. Kurwa, zacznie się ruszać.
Dobra. Gdzie ty to człowieku, kurwa, no chłopie.
Mąż, bij, modralo, ty, cwaniaku. No powiedz, te papierosy ci zaraz porwę.
No zobacz, no. Człowieku, ty do usterki to byś się nadawał, nie ma problemu.
No, to bij, modralo.
Chryste Boże kochany.
Tylko to słabo.
Dobra, ja jeszcze poradzę.
No ty se poradzisz, łapy ci chodzą, ty.
No i co?
Jo.
No i teraz reszta twoja.
To też jakieś bardzo dobre, smaczne.
Moingurt.
No, bierze to stąd.
Czoko, coś tam, coś tam.
To jest hałwa.
Hałwa jest?
No to na pewno chyba, bo kiedy był,
No big wejdzie.
nie wytrzymał.
Alhambra. Especialo. 5 koni, 4.
Dobrze bije?
Ej, Boże kochany.
Zapierdalaj ty kurwa, bo ci te papierosy to ci pomogę. Ty się kurwa.
Dawaj szklanki.
No po chuj. Kto ci to będzie sprawdzał? O tak tego.
Nie tak, kurwa, przecież widzisz, jak ja że
Pierdolę, z chujem to nie się
potem będziesz łap. Małe dziecko by wiedziało, więc.
już tyle rozumiał, co ja to.
No, bym się już dawno kurwa powiesił. Mówiłem?
Nie patrz się, kurwa, bo włosy masz chujowe.
Mówiłem.
To się zbiją na twardym.
A się będzie trzymać.
Nie patrz tu mi kurwa kulawo na to.
Jak nieboszczyk książeczkę.
Kurwa kupić. Dobra, pierdolę.
Może z bani pierdolni i będzie lepiej.
No twoje chyba. No się kurwa, pęk.
Aj.
A pomoże w życiu takiego. Powie takie.
Dobra.
No nie, kurwa,
Szóstkę. Tam to jak ja zobaczę tę chałupę, to spierdoli do ciepłych krajów.
no mam tego skalę. Muszę się napić. Bierz tę deskę drugą. No to tu.
A na to takie prześwity ma.
No bo to tak musi być.
Coś jest nie tak.
Zaraz pójdę do domu na piechotę i będzie. Ile będę miał 100 kilometrów do domu?
Tylko że kurwa drzwi będą zamknięte, jakbyś się wyjdzie.
Ej! Ja pasiono.
Patrzcie i ucz się.
Ej, ty kur...
Bo ja wiecznie żył nie będę.
Pokaż, pokaż.
Karmabis Klub. Marihuana. Chodź.
Kto cię człowieku zrobił?
A ciebie kto pierdolnął na ślepach? Na tego, chyba na parapecie. To jest niedobity ten gość.
No to tak, żeś kurwa go zabił.
No, ja jestem ostatni raz przyjechałem. Gdzie zęby wybije i będziesz miał. Takie kurwa, coś to do dzieci, jeżeli nie znam starego chuja. Co mu 65 lat. Zdróweczko. No, hiszpański no smak jest dobry.
Mniam.
A ja dam 8.
Biedyszka.
Jak będzie też. 6.
7 koni.
4,9.
To mało.
Ty mi tu kurwa nie ruszy nic.
A żeby ci tę drugą rękę ci kurwa zapierdolę.
Kurwa się.
No ja mówię, co?
A, coś będzie z tego. No dobra, na razie jest.
Tu. A zobaczymy jeszcze tu mamy to, nie?
No. Chałupa jak ta lala.
Mhm. To kiełbasa z Pentagonu chyba. Na sznurku. No to kurwa. To jakie twarde to będzie. Kurwa, twarde jak te salami czy co? To się kurwa ściągnął. Bo się sraczki nie było. Zęba nie złamał.
No nie wiem, co to jest.
Bo na świecie nie wiedziałem, że żyje tyle lat. No. Jeszcze to słone.
Daj micho.
Chyba hiszpańska kiełbasa długo dojrzewająca.
Mhm.
Może i tak.
One są takie...
Coś tu się popierdoliło.
Chyba to miało teraz.
Tu takie dostaliście.
Lej, lej. Takie coś.
Zjebali my jak pies borsuka.
Teraz mówisz. To mam tak, Amstel Cerveza 100% matlato.
Ale my zjebali.
Ja masz ten kufel. Coś tam koło gdzieś. Po kątach. Ale twarda ta kiełbacha.
Good.
To powinno iść z boku.
Dyszku. No, z boku, no.
Kurwa debilu ty.
Trzeba jebać.
No co tam dziura?
Chyba nie wstanie.
Tu to samo, tu zabijamy gwoździami.
O. Wszystko do dupy. Dobra, teraz przytrzymaj tak.
O.
Tu. Kurwa. To jak to do chuja?
No to nie pasuje to.
Black Liquor C. Coś, jakieś żelki czy coś.
Tu mamy trzy. Tu mamy dół, dwa boki. Dół, dwa boki i ten skos. No ten cały. O kurde.
Tylko bociany nawet będą kurwa przylatywać.
No, dobra, idziemy.
Tu jest tak. A tu jest dach.
Tu z góry.
Tylko jak tego dacha tam kurwa zamocować.
Więc co tu by było? No co to jest dziura? Czekaj, czekaj.
<laughs> Żeby miały przewiew. Dobrze jest. Jednak było dobrze, niepotrzebnie, żebym wyrywał. No tak nie uceluję przecież, kurwa. Trzeba jeszcze.
No to jak ty z boku chcesz mieć? Z góry, żebyś widział.
Dobra, bij. Chyba ja będę pewniejszy. Ornitologu. Daj, ja sobie...
Masz, masz, masz.
Przytrzymaj mi no tę deskę tutaj.
Skurwysyn się skrzywił.
Dobra, bo popęko ci to tu będziesz walił.
No. I zobacz, już chałupa prawie jest.
O mój Boże, kochany, to. Jabłkowo. 0,7 litra, 16% Volta, Sorel. Czekaj.
Och. Już prawie jesteśmy na etapie końcowym. No ale idziesz po samym coś ty, no kurwa, no co ty.
Jak ty do samochodu dojdziesz? To już w głowie trochę nie pokolei, ale to...
Żebyś ty na piechotę nie poszedł.
<laughs> Ty możesz straszyć, ale nie mnie.
Pochnie ci, pochnie ładnie.
No, to jest przecież pan.
Faktycznie jabłko.
Tak, jabłuszko. Dobra. Bij mocno, bo ci się to rozleci.
Nic się nie rozleci. Zmontuj tą ścianę. Galica!
Trzymaj tu. Będzie kusodyjos.
Ej, ej.
Psiołku, idź, bo zaczynasz się kurwa wkurzać.
Boż.
Poszło, w dupę. Dobra, pierdolę, to się nie da. No to na co nie bijesz? Jakiś mądry.
Jakoś rybka.
Ryba lubi pływać. No, kurwa, w dupę masz.
Wujek, zobacz.
Co to jest? Z czym to się je? Piccolo.
Nie, nie dla mnie. Ach, oj, szybko łyknę.
Może to są ślimaki?
No chyba tak. Jakiś ślimok.
Jakieś...
Dobra.
Gdzie się no?
Jakieś owoce morza.
Co się zjesz? A, to mam. Już ten kufel tam położył.
Zaraz, kurwa, teraz nie widzisz, że jestem zajęty.
Ja mam rozlać. Dobra. Jest.
Tak się to robi, a nie.
O, to jest jakieś... Cholera! Dziwny smak. Podchodzi po trzecie.
Dobre. Taka orężatka. Dyszka. Dobre w smaku jest bardzo.
A to jest no 9! Słodkie, nie lubię słodkiego, bo cukru nie.
No i co teraz? Nie wiesz.
Pobraknie nam guzików. Będziemy na ślinę to robić. Tamten koniec zrobi.
Mi tu kurwa nie godaj, co ja mam robić.
Ja takim młotkiem się kurwa to bije. Młotek do gwoździ, kurwa, czwórek, trójek. Nie, kurwa.
No zaraz mnie kurwa chuj strzeli.
Wyszedł.
No i chuj. No i tak ma być. Tak.
To górą, to trzeba, nie wiem. A to idzie tu.
No to idzie tu, a to idzie tu.
Jak później?
O.
Cremande jest kakao. Jest taki kakaowy.
W kakao to będziesz niedługo kurwa dupczony.
Ty niedługo, bo pójdziesz siedzieć, ty debilu. Tyle nie, ile masz kurwa lat odpierdolić.
Bij tego gwoździa kurwa.
Ty mi kurwa życie kurwa po strańcu.
No.
Ej, kurwa. Człowieku.
Macie ty, bo cię kurwa zabiję.
To coś jest kurwa nie tak. I tu się dach rozjebał. Ej, kurwa. No to tak chujowo to wygląda.
Ja nie otworzę tego, nie musisz.
Multilla.
Utillo.
Co to jest, Binek?
No mitella, co to wiem, to jest na chleb smarowanie. Ja wiem dzisiaj to rano, no to ile no. Słodkie cholera, bardzo dobre. Skończmy tego pieruna. O pierdolę, pokurwił. No i kurwa się rozchodzi, no człowieku.
San Miguel Speciale.
Tylko patrzy sobie wypić. Nie patrzy tu na mnie.
To jest robota człowieku dla trzech, nie dla dwóch.
A jak?
Jeszcze trzeźwych.
Tu nigdzie jest pijany. Dobra.
Kurwa. Co sapiesz, kurwa? To wijaj tego kurwa, bo mi ręce pomarzły.
Już się pomarzły?
A ty żeś kurwa gorący. No, nie zajebicho. Zobaczymy. Gorzkie.
No, gorzkawe.
Szóstka.
Tak myślałem. Tak samo. Sok pomidorowy, pikantny. Tabatona.
Jesteśmy na etapie końcowym.
Tu złapać do tego, no to przybić. Nie pól papierosa, bo ci kurwa połamę te papierosy.
Gdzie tam bijesz? Tak tam
Dupę, deskę. Ile mam?
akurat na styk.
Dwa?
Delikatnie.
Kurwa. Weź tę rękę stąd, tę połamaną łapę.
No bo to tak zjeżdża, no i teraz napierdalaj.
Trzymaj to to. Nie uciekuj z tym, bo ono nie wejdzie w tamtą deskę.
No i wionek.
Tak, wykończyliśmy domek. Ciężko z tym było, ale się zrobiło. To jest nie nasza robota. Nie jestem cieślą, ale jest, może być. Mi się wydaje, że ptaszki będą zadowolone, przyjdzie jeszcze zima, to będą przez dziurkę sobie wejdą do środka i będą miały życie, jak w lesie. O kurde. Dobra.
Ulala. Buenos Aires.
No, jakaś ładna wódka. Nie wiem, to jakiś potwór, kurwa.
No, taki pirat.
Pirat drogowy.
Z importu.
Na pewno to będzie z importu. Nie wiem, co robić.
Daj, ja otworzę.
Dobra. Ty to jesteś do tego zdatni. Idziemy do lasu jeszcze zawiesić. Skrobowek żeś miał.
Zaraz się tu poradzi.
To myślę, że to polskie? No, ciekawe. Gdzie już kiedyś już poszedł tam daleko. To koziołki wsikać. Pijesz soczek, to otwieramy.
Nie otwieraj.
A, to nie będę.
No to buenos dias tam jakoś.
Zdrówko, brak. O kurwa. Pierdolę, mocne to jest. Aż mi w nogi weszło. Może być.
Nie jest takie złe, ale wygar to będzie.
Trochę ma mocy. Teraz idziemy wieszać domek do lasu.
Ale ty na drabinę wchodzisz.
Gdzie ja mógłbym na drabinę wejść?
No idziemy do lasu.
Na piechotę?
Powiesimy domek.
Tak, bierz domek, a ja biorę drabinę. Tu jest zapięty na tego huka. Kurwa, no nie dam rady, no. Czekaj, czekaj, bo tu jest takie, że...
Stary włamywacz i nie wie.
Pociągnął. No ja pierdolę, chodź tu ślepcu. Kurwa, no przecież to jest zapierdolone.
Stary włamywacz, człowiek.
Tu nikogo nie kradę. O, widzisz? Ej, idziemy. Kiedy to przyjadę w stary kurtce. Porozrywam tę kapotę. Ostatnio. Będę to zawsze będę brać. Chyba na tym brzozie. Jak to kurwa spadnę się kurwa bije. Zaraz, zaraz, to nie tak.
Się rozkłada.
No to możemy na bok.
Nie bój się.
Przytrzymaj to.
Wchodź. Młotek. Młotek na sam przód, gwoździa.
Kurwa, ten to rozrzecę i się połamę. Gdzie włazisz?
Jeszcze wyżej, daj stopnia wyżej.
No pierdolę cię zaraz. Jak ja to mam pić tę deskę? Kurwa! Piździak, kurwa, bo my spadniemy stąd.
Pod kątem. O.
Ja to kurwa lecę, bo to... Zostaw to. Bo to... Taki kurwa cyrkus tak sobie nie widział.
No i chujnia jest.
No czego głupku się śmieje?
Dobra.
Jebany kurtkę se porozrywam, kurwa, do siebie.
Dobra. Stój jak stoisz, kurwa. Złaź na razie, żebym ja cię musiał starego fachowca, kurwa, roboty uczyć.
Idź ty, kurwa, bo...
Bij tutaj.
Ale kurwa.
Kurwa, z tamtej strony.
Człowieku, nie.
Ja ci nie będę lotował.
Kurwa, ładno wykręcisz. Weź te łapy. Weź tego palucha!
Dobra. Jeździł się trzyma.
Bo musi mnie ktoś trzymać, a nie kurwa, bo spadnę i się bo jak to będzie mi ręce płacił.
O i tego wbij. I gro.
No nie do wiary.
O, idzie.
W dupę. Trzymaj mi to, a nie
No trzymam, no widzisz, nie, że trzymam.
kurwa spadnie.
Bij. Nie patrz na nic.
Na co tu patrzysz? Trzymaj mi tego.
No trzymam.
Kurwa. Ten daszek przeszkodzą. Kurwa, co za... Kurwa, dupa. Dobra, już chodzę stąd.
Zaraz.
Dobrze.
Zaraz urwę. No może być.
Ładnie wyszło.
I tędy sobie dochodzić, wiesz.
A słoninki się potem sypnie, czy tam jakieś.
Nie spadnie. A no to kiedyś tam na... Mało.
A tu jakaś dziurka jest pod tym?
Nie?
No jest dziurka, ale
No, myślę, że dobrze, no bo...
Będzie, Sylwek, utrzyma się. Tam jest zabite i też
stabilna chałupa jak ta lala.
idziemy pomału. Na koniec jeszcze spróbujemy z hiszpańskiego kociołka. Będę mu wypadnie. Jezus, kurwa.
Ale ty się, człowieku, nagodusz.
Starczy! Będzie, ja przepraszam, ja się pójdę wyleję. Napiłem się zimnego i już mnie chuj jeszcze. Zdrówko tego dobrego hiszpańskiego wina. O kurde, mieszane.
Ale mieszanka jest zajebista.
Dla mnie może być słodkie.
Dziękujemy Radkowi i Patrycji z Rakiety z Hiszpanii.
Hiszpanii?
Pozdrawiamy Kacpra i Ale z Tomaszowa Mazowieckiego i Rafała Grubego z Radomia.
Może być. Zbliża się logo mojego Q&A. Piszcie w komentarzach pytania do mnie. Ja na wszystkie odpowiem wam w kolejnym odcinku. I pytania i odpowiedzi. Jakie będą, to będziemy.
To jest z tamtej rakiety.
Leciłem. Cielo dua tres, quanto pola.
To było na samym dnie.
Witamy serdecznie, przesyłamy rakietę ze Szwecji. Prosimy o ocenę.
Tak.
Będziemy też wdzięczni za pozdrowienia od chłopaków z dodatkiem słowa DAS. Pozdrawiamy, życzymy udanej degustacji, wszystkiego dobrego w nowym roku 2025. Czesław i Aaron.
Pozdrawiamy Czesława i Arona.
Arona.
Das. Wujek, zrób mi
Pozdrawiamy Czesława Jarona z tego.
Czesława.
Tak, dziękuję.
A jak wam smakowała ta rakieta ze Szwecji?
Bardzo dobra.
Blux.
Luk, było wszystko.
Ale ten, wiesz co było najlepsze?
No to nie.
Chyba te chili, to.
Co to tak piecze? Jezus kochany.
Zażygałeś?
A Leszek wiesz, że wypił wszystko?
<laughs> Co to?
I nic mu nie było?
Coś ty, człowieku, z żelaza jest. Marysia, Curyzo, Mateusz, Michał i Wonka z Bilczowa. Serdecznie pozdrawiam i dziękujemy.
Pozdrawiam ich wszystkich. Cześć, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Powiedz coś po hiszpańsku na koniec.
De curta dua presanora de la Verta.
No to po rzymsku chyba jest.
A, po rzymsku, po włosku. A hiszpański to jest podobne do włoskiego, to także jest wszystko git, bajera, albo wszystko. Zachęcamy Was do oglądania jeszcze naszych filmów. Kurwa gdyza. Z udziałem naszym i będzie tak. Damian, Witek, Francesco. Będziecie oglądać na północ i na wschód. Ten, no, tu jest, można powiedzieć, tu jest lepszy film kręcimy, a tam będzie gorszy trochę. Ja? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Hi, już nie to by ten. Das.